Nowa hip-hopa fru. Zróbmy tak. Daję raz, dwa, trzy korby i zobaczmy, jak ta nowa linia wygląda. Nie będę się mocniej rozpędzał, żeby nie oszukiwać. Zobaczymy. Tu z manuala sobie zrobimy, tu też z manuala i tu już się powinno generalnie wszystko chyba dawać skakać. Zobaczymy. Jest w miarę miękko, yy, sucho, <laughs> przepraszam. Sucho, także pyk. No i spoko. Zobaczymy sobie, jak ta traska wygląda. Można przyjemnie sobie polecieć, widzę. Fajnie, mięciutko. Zobaczmy sobie. Cyk, prowadzi ładnie. Całkiem fajnie są te stoliki podkręcone. Dobrze to wygląda. Także lecimy, zobaczymy dalej. Pyk. Płyniemy sobie. Fajnie, na razie jest płynnie. To zawsze chyba musicie uważać, bo tu może wiać. I tak trzeba uważać na te stoliki. Tutaj mamy pyk. Dodatkowe wybicie. Zobaczmy, tu chyba trzeba coś patrzeć, bo pa. Tu się wybije, tu przegaszę, tu zbiorę. Pyk. O, tu nie wiem, czy by się to dało. Tu się da. Jakieś małe myczki. I tu już spokojnie. Tu kiedyś było hardkorowe podejście, ale tu już jest spokojnie. Już lekko banda zmęczona, no ale nic dziwnego jakby. Trochę osób pojeździło, tu chłopaki mieli duży problem z zagęszczeniem, bo zaczęło padać strasznie dużo. Ale tak, patrzcie, leci się flowowo, całkiem szybko tutaj można, pyk. No tu bandy wiadomo, dużo osób jeździ, hamuje. To nic dziwnego, że już mogą być lekko zepsute. Tu zawsze wieje, więc tu ostrożnie zróbmy sobie on-off, pyk. Więc tu już, patrzcie, trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć. No i tu bandeczki. Pyk. Lewo, prawo. Tu patrzcie, widać, że dużo osób się odbija, więc już wybite. Manualek. No i ciśniemy, ciśniemy. Tu też widać, że ło, ło, no właśnie, chciałem, ale było blisko. Kurde, się zagapiłem, abym w drzewo walnął, ale no cóż, jest jak jest. Piotrek, musisz być czujny, bo by było, ale by było. Misja manual, pyk. Tu wskok, ale spokojny, tu weź już, patrzcie, wytarte.
I jeden stolik. Odbijam się, pyk. Kolejny stolik. Mięciutko. Tu można, ja ścinam. Tu patrzcie, wchodzę wysoko, tu zetnę i tu się odbiję. Robię sobie mięciutko. Tu jest za daleko. Pyk. Tu wybiję. Zobaczę. No i tu się czasami zastanawiałem, czy tu robić dropa, ale chyba tak, a można w sumie, no. Pierwszy raz tu lecę z taką większą prędkością, bo wcześniej z młodzieżą, więc ostrożnie. Tu można coś pokicać, jak z prędkości przejazdowej. Pyk. I mięciutko. I mamy zrobione. I cyk. Czyli pojechaliśmy sobie nową hip-hopę Flow, a dużo osób mówiło, że chce zobaczyć, jak jadę Otika. Czy ja lubię tą trasę? Chyba nie do końca, ale, ale proszę Państwa, dla Was się pobawię. Grupa już pojechała na dół, także zobaczmy sobie, co tam w trawie na Otiku piszczy. Bez jakichś zbędnych, że tak powiem, numerów. Nie będzie to szybki przejazd, ale postaram się pobawić z Państwem, jadąc po prostu na rowerze i dobrze się bawiąc, bo tak to lubię robić. No, nie będzie tu za dużo hop. Czy ja jestem szybki? Nie, bo nie będę pedałował, bo ostatnio doszedłem do wniosku, że pedałowanie mnie nie, nie interesuje. Ogólnie, czyli <laughs> jakby to jest wymówka i nagram o tym kiedyś dłuższy materiał. I zobacz, mamy hopę, co dolecę, pyk! No, tu to wiadomo, ale tu już, tu już bardziej mniej hopek, ciasno, także, ale patrz, mogę tu sobie kicnąć, tu też mogę kicnąć, tu mogę przetłumić i cisnę. Patrz, tu mogę, czy to się opłacało? Pewnie nie, ale dla własnej satysfakcji i skoczenia można to zrobić. Kiedyś tutaj, jak startowałem na zawodach na Mistrzostwach Polski, to jechałem tą całą trasę na raz. Jestem ciekawy, jak bardzo będę na niej zmęczony, ale wpadłem, że taki pomysł, że pyk w ścianę. Taki pomysł, że, że spróbuję, bo czemu by nie. Tutaj rekord skoczni można zaliczyć i więc no cóż, pyk, tu ciemno, trzeba się skupić. Rower już trochę zmęczony po tygodniu jeżdżenia na hamulcu z kursantami. Nie da się ukryć, jednak rower przy hamowaniu bardzo mocno się niszczy, ale, ale co, nie poddajemy się, tylko ciśniemy mięciutko, żeby nie było niespodzianek i też, o, pyk, tutaj jakbym patrzył, Szerzej to by było lepiej, ale, ale jeszcze kawałek. Pamiętamy o oddychaniu. Chyba nie zawsze każdy skok ma sens. To wam wszyscy zjazdowcy powiedzą i endurowcy, że szybszy jesteś na podłożu, ale w tym momencie to ja się bawię, mam mieć frajdę z tego. I tak, tak, bo jesteś wolny. No jestem wolny, ale chyba na tym polega skakanie hop, żeby lecieć hopy na jak najmniejszej prędkości i się bawić, a nie pedałować. Ale też dlatego, że pedałowanie między hopami może sprawić, że wypadniecie z rytmu. A jednak musi być to dobre, pewne wybicie, żeby po prostu fajnie sobie wszystko kontrolować i dlatego tak się bawimy. Pyk i mięciutko. Lecimy sobie dalej. To jest moment na odpoczynek. Zobaczcie. Lekko puszczam ręce. No i tu mamy dwie hopy. Patrz, pierwsza i druga. <laughs> Wypatrzył. Czy się opłaca tak jechać? Mówię, nie wiem. Ale, ale lecimy sobie dalej. Także, także mięciutko płyniemy. To jest hopa. Ona chyba nie ma sensu, ale... Ło! <laughs> Chyba niekoniecznie. Ale co? Zrobił? Zrobił. O, tutaj na pewno można było jakoś sensowniej. Tu znowu pewnie nie tak jak pojechałem. Tu się mocno oprzyj. A! Trzymaj, trzymaj. Tu znowu hopeczka, pewnie bez sensu. Piotrek, bo tracisz czas, ziomek, ale, ale mam zabawę. I to jest najważniejsze. Jakaś mucha wpadła. To niedobrze, dobrze. Jedźmy dalej, zatem patrzmy przed siebie, pracujmy tym rowerem. Czy teraz pyk, no trzymaj. Tam kwestia sporna. Pewnie szybciej na wprost, a nie ten, ale, ale dobra. Lecimy sobie i lecimy jeszcze dalej. Jeszcze kawałeczek, jeszcze mięciutko. Pyk, flowik. Tu, tu pompa by się przydała, żeby zapedałować mięciutko. Tu hopa, tu skok, hopeczka, hopa, skok. Gość gada do siebie, tu przeskakuje. Mięciutko, lecę sobie szeroko, ciaśniutko. Tu znowu zmieść się, Piotrek, zmieść się, jedź sobie, ale się zmieść. O, mam jakiegoś dobrego ziomala na drodze. Zobaczmy, co tam, jak tam. Siemanko, pyk. No i trzymam dystansik, bez niespodzianek. Jadę za nim i zobaczymy, co tam się zgrane. Każdy może jechać jak chce. To jest najważniejsze. Spokojnie, zioma, nic się nie dzieje. Dzięki bardzo, dobrej jazdy. Pyk. Uh.
Dawaj, dawaj! Pyk, pyk i mięciutko. I teraz, proszę Państwa, mamy rekord skoczni. O, podsypali to! Nieźle, bo to już było tak rozwalone, że już się zastanawiałem, czy się rozpadnie. Także szacun, bo rzeczywiście widziałem tu ekipę ze Szczyrkowskiego, która chodzi i naprawia. Także fajnie, no nie, jakby nie wszędzie widać, jakby, że jest bardzo poprawione, ale, ale coś tam widać. Także szacun dla nich, bo tu jest, Szczyrkowski ma ten plus i minus. Ja zawsze to mówię, że trasy są bardzo długie i z jednej strony to jest super, ale ciężko to utrzymać, nie? Dobra, nie będzie mi tutaj nie skakania dropów, tylko lecimy sobie dalej, przepompujemy mięciutko, trzymam równowagę. Ogólnie jakbym miał większe koło, to by było trochę fajniej, bo tu jednak mam dwadzieścia siedem i pół, a przyznaję się, że na Maderze jechałem na dwadzieścia dziewięć i tam po prostu lepiej ten czołg się przemieszczał. No patrz, dał korbę, oszukał. Taki jest oszukista, ale po to, żeby mieć prędkość na tą hopę. <laughs> No co, nie wypompowałbyś? Tu chyba nie. I ostatnia ścianka. Tu zawsze trzeba być czujnym, uważać i kończyć zabawę. Dzięki bardzo, jak dotrwałeś do końca, a nie masz subskrypcji, to zostaw, bo bym, bardzo byłoby mi miło, jakby się nam kiedyś udało wbić sto tysięcy. Elo!